40 przynajmniej lat, bo to nie jest sprawa kilku ostatnich lat, jest straszna, zakłamana propaganda na temat powstania. Przede wszystkim jest rzekome mylenie Powstania Warszawskiego z innymi wydarzeniami. Na Zachodzie pisze się o pierwszym Powstaniu Warszawskim w getcie i później o drugim powstaniu. Tak jak ostatnio niektórzy politycy, nawet z układu rządzącego, mówią o tym mniej ważnym powstaniu, bo tamto było ważniejsze, tamto było szczególne. O drugim Powstaniu Warszawskim. Ale też pisze się na Zachodzie w tej chwili bardzo często o drugim powstaniu w getcie. Tak pisała prasa francuska 1 sierpnia 2004 roku. Nie tak przecież dawno. Pamiętajmy o rzeczy fundamentalnej. Za zbrodnie popełnione w powstaniu, za te ofiary, które padły, za los prawie 200 tysięcy zabitych osób cywilnych, w tym kobiet i dzieci, za gehennę kobiet w tym powstaniu, za rzeź powstańców odpowiadają Niemcy. Polacy byli u siebie, manifestowali wolę wolności. Mieli do tego prawo. Każdy, kto jest u siebie w domu i ma do czynienia z napastnikiem, który wdziera się do tego domu, ma prawo i ma obowiązek się bronić. I jeśli zginie, bo on ma w ręku tylko kij od szczotki, a tamten bandzior ma nóż czy stalową pałę, to nie możemy mówić, że niepotrzebnie się broni. Może by nie zginął. On ma prawo i obowiązek się bronić każdymi wszelkimi sposobami. Niemcy odpowiadają za wszystko. To oni powstanie zniszczyli. Oni zniszczyli Warszawę. I dzisiaj, gdy o powstaniu mówimy, to ta pierwsza rzecz stale powinna być w centrum naszej uwagi. Nie ci, którzy powstanie wywołali, nie ci, którzy w powstaniu walczyli, są za nie odpowiedzialni. Za straty, za gehennę, za los ludności odpowiadają okupanci. Pamięć powstania się niszczy. Notorycznie. Trudno mówić w ogóle o historii powstania bez historii manipulacji, jakie z tym są związane, bez historii oczerniania. Dla nas powstanie ma znaczenie symboliczne. Za pół roku będzie 70. rocznica. To są prawie trzy pokolenia. Trzy pokolenia to jest żywot jednego człowieka. To jest wszystko to, co się zmieści mniej więcej w naszym życiu. Rzadko kto dożywa wieku 100 lat, że można mówić o czterech pokoleniach. Trzy to jest ta granica. Dla tych, którzy wtedy żyli, To były czasy dla nich współczesne. W pierwszych kilku, kilkunastu, 30, 40 latach po wojnie. Oni tą pamięć mieli w sobie. Na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie 1 sierpnia co roku, gdy bywałem tam od małego dziecka, prowadzony przez ojca, widziałem tłumy nie tylko tych, którzy przychodzili, żeby uczcić powstańców, być na ich grobach, zapalić świeczkę, pomodlić się, ale uczcić także żywych, których było wtedy jeszcze bardzo wielu. Dzisiaj tych żywych prawie już nie ma. To są pojedyncze osoby. Dziś prawie że bezkarnie można pamięć powstania niszczyć. Ten etos narodowy, który mamy, jest kruszony, jest zwalczony. Już 1 września 1944 roku, gdy powstanie obejmowało jeszcze duży obszar Warszawy, niejaki Edward Bolesław Osóbka, zwany później Morawski, sowiecki agent, przywódca tak zwanego Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego, grzmiał w Lublinie, że z brudnych pobudek żądzy władzy nad narodem, ta klika, która była polskim państwem podziemnym, dała hasło do nieprzygotowanej, beznadziejnej, nieuzgodnionej z sojusznikami walki powstańczej. Gdy dzisiaj szukamy analogii do tego, co robią krytycy powstania, ci bezpośredni, ci, którzy nie zważają na wszelkie okoliczności poboczne, na całokształt sprawy, krytykują z tych samych pozycji, pytajmy ich, czy naczytali się Bolesława Osóbki, czy mówią tym samym językiem. W momencie upadku powstania, 5 października 1944 roku, gdy kolumny powstańców ludności Warszawy zaczęły opuszczać stolicę, ówczesny organ PKWN, nomen omen Rzeczpospolita, powinno być nawiasem z dodatkiem sowiecka, żeby odróżnić, pisali: dowództwo Armii Krajowej powzięło haniebną i zdradziecką decyzję o kapitulacji, wbrew życzeniu wszystkich powstańców i w ten sposób uniemożliwiło ocalenie i przedostanie się do Wojska Polskiego kilku tysiącom powstańców i ludności Żoliborza. Cała wina i odpowiedzialność za zaprzepaszczenie tych możliwości spada wyłącznie na dowództwo Armii Krajowej, które wolało oddać powstańców w ręce Niemców, niż pozwolić na połączenie się ich z Ludowym Wojskiem Polskim. Jest to coś niezwykle obrzydliwego. Strach Jakie podawali komuniści tuż po upadku powstania, to była skala 700 tysięcy ofiar. Tak podawali w swojej propagandzie. Zastanawiałem się, czy to przypadek. Może komuś tam się ręka poślizgnęła i pisał taki komunikat. Ale przecież nie. Oni wpisali specjalnie 700 tysięcy ofiar, dlatego że przewidywali, że oni dalej będą mordować, że będą kontynuować dzieło Niemców. I te następne ofiary okresu przełomu, wojny i nowej okupacji można będzie przerzucić na konto Niemców. Lepiej mieć więcej po tamtej stronie, żeby zgadzał się bilans. Do kampanii zniesławiającej powstanie od samego początku, w sierpniu, we wrześniu i w późniejszych miesiącach 1944 roku i w następnych latach komuniści pogonili część dobrowolnych, a część pod lekkim przymusem w zamian za różne zaszczyty, za lepszy status materialny, literatów, wojskowych, urzędników. Wszyscy byli zobowiązani dać w tej kampanii zniesławiającej głos. Tak jak dzisiaj mamy często środowiska, które z założenia wiadomo, jakie apele będą podpisywać, po której będą stronie. To było już wtedy. Towarzyszka Maria Turlejska, żona Jana Turlejskiego, agenta NKWD, który miał być pierwszym przywódcą Polski Ludowej z nadania Stalina. Zginął w 1941 roku w katastrofie lotniczej. Musiał być gorszy od Bieruta, skoro był pierwszy, skoro był przedni. Towarzyszka Maria Turlejska, pseudonim Histeryk, prawdziwy pseudonim w Urzędzie Bezpieczeństwa Ksenia, pisała w podręcznikach dla dorastającej młodzieży w latach 50., dla młodzieży na poziomie dzisiejszych gimnazjum i liceum, pisała o powstaniu tak. Powstanie miało zahamować marsz armii radzieckiej na zachód. Szło więc na rękę okupantowi. Przedstawiciel wywiadu armii niemieckiej, czyli Abwehru, w rozmowach z delegaturą rządu emigracyjnego w lipcu 1944 roku obiecał w chwili odwrotu zostawić w Warszawie do dyspozycji Armii Krajowej magazyny i artylerię. Powstanie wybuchło więc nie, jak sądził patriotyczny lud stolicy, w porozumieniu z nadchodzącą wyzwoleńczą Armią Radziecką i przeciw okupantowi, ale w tajnym porozumieniu z hitlerowcami na życzenie reakcji anglo-amerykańskiej przeciw Armii Radzieckiej, przeciw Wojsku Polskiemu, przeciwko władzy ludowej. To, że ona sobie tak pisała i to, że sobie taką była, to możemy zrozumieć. Ona była od początku do końca po drugiej stronie. Ale to, że od lat 70. była przedstawiana jako historyk czy histeryk opozycyjny, że łamie w latach 90. udostępniła jej Gazeta Wyborcza, gdzie ona mogła pisać o powstaniu, jest niezrozumiałe. Pamiętajmy takie rzeczy, bo to nie są incydenty. Komuniści zgładzili Najważniejszych przywódców Polski podziemnej, których udało im się ująć. I powstańców, otoczonych już za życia nimbem bohaterstwa. Powiesili, jak pospolitego przestępcę, generała Augusta Emila Fieldorfa. Zamordowali rotmistrza Witolda Pileckiego, majora cichociemnego Andrzeja Czajkowskiego, dowódcę batalionu Garda na Mokotowie, jednego z najwybitniejszych dowódców powstańczych, wybitnego polskiego poeta, którego twórczości nie ma w podręcznikach, bo jest miejsce dla tych wszystkich, którzy pławili się w peanach na cześć Stalina. Major Andrzej Czajkowski został powieszony na zarządzenie sędziego kapitana Stefana Michnika. Zamordowano majora cichociemnego Bolesława Kontryma. Zamordowano porucznika Jana Rodowicza i tak dalej. Setki powstańców, którzy nie padli z rąk niemieckich i którzy przeżyli okupację niemiecką, zamordowano pod okupacją sowiecką. Komuniści mieli swój własny plan. Oni w powstaniu, tak jak mówiłem, chcieli upiec własną pieczeń. Napisali w swoich rozkazach wprost: nie wikłać się w żadne działania poboczne, co należy rozumieć, nie podejmować żadnych walk z Niemcami. Pisali, na to jesteśmy za słabi, szkoda naszych sił. Mamy zajmować gmachy urzędowe, panować nad miastem, odpędzać reakcyjnych. I wydali rozkazy, rozkazy zbrodnicze, o których musimy pamiętać. Ich rozkazy były takie, że w pierwszych godzinach walk, jak siły reakcyjne rozpętają powstanie, można będzie bezkarnie strzelać do niepodległościowców, bo później to się już dopatrzą i mogą stosować odwet. Ale w pierwszych godzinach, w pierwszych dniach walk będzie nam łatwiej. Dzisiaj nie wiemy, którzy powstańcy 1 sierpnia, 2 sierpnia padli od kuli w plecy komunistów, a którzy z broni od Niemców. Ale pamiętajmy, że takie mieli plany. I przede wszystkim to, co jest najbardziej haniebne i na zawsze przekreśla w historii Polski tak zwaną lewicę postępową, komunistyczną, jakby to nie zwać, czy ich pogrobowców z SLD. To jest to, co pisali wtedy. Mamy w Warszawie przed sobą siły dwóch wrogów, faszysty niemieckiego i faszysty polskiego. Nic bardziej ich już nie może chyba skompromitować. Chyba tylko jeszcze to, że jeden z ich przywódców, pułkownik Stefan Korczyński, później generał, w maju 1945 roku zaproponował na tajnym plenum Komitetu Centralnego tzw. Polskiej Partii Robotniczej, żeby na ziemiach polskich odbudować krematoria niemieckie. Tacy ludzie nami rządzili przez prawie pół wieku. I tacy ludzie są dzisiaj normalną, światłą, europejską lewicą. Bo oni się od tego nie odcięli. Oni zmienili nazwę. To nie oni. To nie bezpośrednio ich przodkowie może. Nie wszyscy z nich mają takie korzenie. Ale wzięli na siebie całą tą spuściznę ideową i niemoralną, komunistyczną. Te 45 lat okupacji komunistycznej, to, co robili podczas wojny, obciąża ich konto, także konto polityczne. Dokładnie 20 lat temu, na początku stycznia 1994 roku, 4,5 roku po tak zwanych zmianach, po 1989 roku, gdy wydawało się, że Polska będzie zmierzać do normalności, że zaczniemy się wybijać na prawdziwą niepodległość, że wreszcie mija to, z czym Polska miała do czynienia przez 45 lat. Przyszło uderzenie. Z jakiej strony? Ze strony Gazety Wyborczej. Adam Michnik uznał, że zdolność do konfrontowania się z ciemnymi epizodami własnego dziedzictwa jest dla każdego narodu egzaminem z dojrzałości demokratycznej. Twierdzę, że Polacy dojrzeli do demokracji, to znaczy, że mają prawo do pełnej prawdy o własnej przeszłości. Tak jakbyśmy przedtem mieli niepełną prawdę o własnej przeszłości. Jakim prawem ktoś taki uzurpował sobie prawo decydowania o tym, co jest w naszej historii plamą ciemną, a co jeszcze czymś innym? I to była kampania nienawiści, która doprowadziła do tego, że w tejże gazecie, w tym samym numerze napisano, że powstańcy z Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych wytłukli w powstaniu mnóstwo Żydów. Okazało się to nieprawdą. Posłużono się sfałszowanymi dokumentami, sfałszowanymi cytatami z książek, które były wydane, były dostępne, łatwo było sprawdzić. Minęło 20 lat. Gazeta Wyborcza do dziś nie przeprosiła. I my dziś takich przeproszeń nie potrzebujemy. Potrzebujemy wyprosić takich ludzi z naszej świadomości, z naszej pamięci, którzy w tych sprawach byli po drugiej stronie. Ale oni nie byli pierwsi. Oni mieli wzory. Kilkadziesiąt lat na Zachodzie trwa ta kampania zniesławiająca. Znany historyk amerykański Ruben Einstein w 1974 roku już pisał: polscy faszyści. Mówię do was, kibice też byłem kibicem, w sumie przecież jeszcze jestem, też chodziłem na mecze, więc też się do tego faszyzmu w tym rozumieniu poczuwam. To nie jest nowy wymysł, to jest kilkadziesiąt lat tego zniesławiania.
Faszyści podczas powstania zabili więcej Żydów niż Niemców. Wielu z polskich nazistów to byli polscy oficerowie jako tak udano im dowództwo nad oddziałami Armii Krajowej, gdzie robili wszystko, aby zintensyfikować antyżydowską nienawiść. Cytuję to po raz drugi, nie dlatego, żeby się powtarzać, że brakuje mi argumentów, tylko po to, żebyście Państwo to zapamiętali. 40 lat temu tak pisano o powstaniu warszawskim. Inny historyk żydowski, Icchak Rubin, napisał: zbrojny ruch oporu w gettach i obozach był niemożliwy głównie z powodu całkowitego odizolowania Żydów od ludności polskiej i ich straszliwego osamotnienia. Getta i obozy były otoczone przez obcy, niechętny, a najczęściej wrogi świat, gdzie chmary szmalcowników, donosicieli i dzieci, polskich dzieci, czyhały na każdego Żyda, który wydostał się zza murów. Stosunek Polski podziemnej i całej prawie ludności polskiej do Żydów powodował, że getto i obóz pracy lub obóz koncentracyjny były jedynymi miejscami na świecie, które dawały Żydom nikłą nadzieję i szansę na przetrwanie. Porównajmy, ilu Żydów przetrwało okupację tylko i wyłącznie dlatego, że mieli pomoc ludności polskiej. To były dziesiątki tysięcy ludzi. W ślad za nimi stały setki tysięcy albo miliony, które udzielały im pomocy w jakiejkolwiek formie, z narażeniem życia swojego, swoich rodzin, swoich sąsiadów, bo Niemcy stosowali represje zbiorowe. A teraz się okazuje, że można po kilkudziesięciu latach pisać, że Niemcy tworzyli getta po to, żeby ochronić ludność żydowską przed kim? Inny uczony żydowski, dr Tobiasz Cytron, napisał o powstaniu nie warszawskim, ale o powstaniu w getcie białostockim w połowie 1943 roku. Coś, co nie mieści się w głowie. Małe grupy Niemców, niezwiązane z sobą, a także pojedynczy Niemcy udzielali wszelkiej możliwej pomocy ruchowi oporu w getcie białostockim, a także żydowskim partyzantom w lesie. Dzięki pomocy Niemców powstańcy w getcie dostawali broń, fałszywe dokumenty, kenkarty, a niejednokrotnie również miejsce schronienia w czasie blokady. Czy to jest przyszłość polskiej szkoły? Czy to jest linia, jak oni to nazywają, tej pedagogiki wstydu, żebyśmy się wyrzekli własnej przeszłości, żebyśmy się wstydzili swoich przodków, żebyśmy ich traktowali tak, jak oni są teraz tu opisywani? Czy stać nas na coś więcej? Myślę, że stać nas. To odrodzenie, które w Polsce widać na skalę masową, wśród młodzieży, wśród kibiców, w wielu innych środowiskach, to odrodzenie oddolne, powoli, ale Konkretne, przyniesie rezultaty. Od ponad 2 dekad mamy do czynienia z dwoma powstaniami w Warszawie. Z powstaniem w getcie i drugim, tym gorszym, powstaniem warszawskim. Ale eliminacja świadomości o tym, że w ogóle powstanie warszawskie było, miało po raz pierwszy miejsce już 9 miesięcy po powstaniu warszawskim. W kwietniu 1945 roku znowu Komunistyczna Rzeczpospolita napisała: 19 kwietnia 1945 roku, w przededniu zwycięstwa nad faszyzmem, w rocznicę wybuchu powstania żydowskiego, ożyła już trzykrotnie okaleczona Warszawa. Po latach stanie znowu zbudowana na fundamencie ciał i kości polskich i żydowskich jej obrońców, bohaterów 1939 roku, 1943 roku i 1945 roku. Rok 1944 wypadł im z kalendarza. Tego powstania miało w naszej świadomości nie być. Mieli w nas zabić pamięć o powstaniu, o powstańcach. Tak jak zabijali powstańców, to dekady później chcą zniszczyć ten etos. Mówią, żebyśmy tego nie obchodzili. Mówią, że na cmentarzu, na Powązkach, w nekropolii narodowej nie wolno gwizdać. Ale tam ludzie gwiżdżą nie dlatego, że przychodzą sobie pogwizdać, ale jak widzą pseudobohaterów rysowanych na czoło, gdzie prawdziwych powstańców odpycha się barierą, bo rząd i oficjele muszą położyć jakąś wiązankę i oni muszą mieć przestrzeń, oni muszą mieć kulturę, oni się nie mogą ocierać o pospólstwo. To jest haniebne, to jest miejsce dla tych ostatnich powstańców. To oni mają prawo i obowiązek tam być. Rząd może stać w kolejce. Oficjele mogą przyjść godzinę później albo 3 godziny wcześniej. A im nawet tą godzinę 17 zabiera się. I forsuje się w miejsce prawdziwych bohaterów ludzi zupełnie innych. Proszę bardzo, kto miał prowadzić Marsz Niepodległości? Wyznaczono w to miejsce zbowidowskiego komunistycznego generała Zbigniewa Ścibor-Rylskiego. On się dziwił, mówił do kibiców: jaka komuna? Co wy tu mówicie? Nie ma żadnej komuny. A gdzie się podziała? A gdzie rozpłynęła się w mroku? Gdzie się podziały nasze pieniądze, nasze dobra narodowe? Gdzie się podzieli nasi bohaterowie? Czy on nie wie? On bardzo dobrze wie. I drugi bohater, którego się przeciwstawia w miejsce tych dużo większych, w miejsce Witolda Pileckiego. To jest Władysław Bartoszewski. To jest ten, którego czasami oglądacie, jak wrzeszczy, nie mówi, tylko wrzeszczy. Człowiek, który mieszkał na inteligenckim Żoliborzu. W jego otoczeniu mieszkały rodziny generałów, przywódców politycznych, najwyższych funkcjonariuszy II Rzeczpospolitej.
On mówi, że on się bał, jak wychodził z domu. Nie Niemców. On się bał Polaków. Jest to jedyny żyjący uczestnik Powstania Warszawskiego. On był w nasłuchu radiowym, redagował biuletyn. Jedyny żyjący uczestnik Powstania Warszawskiego, który w centrum Warszawy, na ulicy Marszałkowskiej 62, na frontonie kamienicy ma tablicę sobie poświęconą. Jest to przykład wyjątkowej skromności. I myślę, że potrafimy odróżniać takie rzeczy. Nam nie jest potrzebna pedagogika wstydu. Mamy swoją tradycję narodową. Mamy przodków. Każdy w rodzinie kogoś ma. Każdy z nas już coś wie. Półwiekowa cenzura, 25 prawie letnie zabijanie tej pamięci narodowej nic nie dało. Oddolnie rosną pokolenia świadome tego, kim są, skąd się wzięły. Te, które odnajdują fundament ideowy, które wiedzą, że duchową stolicą Polski jest Częstochowa, że spuścizna Powstania Warszawskiego jest częścią naszej tradycji. My się możemy spierać o to, czy ono było potrzebne, czy nie, czy tak powinno wyglądać, czy nie, czy jakieś uderzenie powinno być wcześniej, czy później, ale to jest nieistotne. Najpierw trzeba pochylić głowę nad ofiarą tych ludzi i pamiętać, to nie oni są winni, że ginęli, tylko winni są ci, którzy nas najechali, którzy nas mordowali, a którzy dzisiaj tworzą seriale, które za nasze pieniądze, z naszych podatków puszcza Telewizja Polska. Nazi matki, nazi ojcowie. Pamiętajmy, chwała bohaterom. Dziękuję.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Za
Dziękujemy bardzo serdecznie naszemu drogiemu gościowi, nie tylko za to, że dzisiaj z nami tutaj był, za ten piękny wykład i książkę, ale za postawę właśnie takiego polskiego patrioty, który wszędzie, gdzie może, odkłamuje historię, który z odwagą walczy z kłamstwami pojawiającymi się w wysokonakładowych mediach. Bardzo jeszcze raz dziękujemy i oczywiście zapraszamy w ciągu roku pana Leszka na spotkania w naszych miastach, w naszych środowiskach. Jeszcze raz brawami podziękujmy. Oczywiście pan Leszek zostaje z nami, ja zaraz powiem, w jaki sposób będzie można uzyskać autograf i gdzie kupić książkę. Natomiast czy są ci kibice Legii, o których prosiłem, 8 kibiców Legii? Są wśród nas? Na razie nie ma. A Ted Was, prezentacja Legii jest? Ted Was, 8 zawodników masz, o których prosiłem?
Na górze są z puszkami.
No to niech przyjdą tutaj. Kochani, więc nie rozstajemy się z panem Leszkiem. Pan Leszek pójdzie do góry, bo tak będzie, tak sobie myślałem, najlepiej. Tam jest stoisko z jego książkami. I bardzo bym prosił, nie wszyscy naraz, bo będzie totalne zamieszanie i bez sensu to jest. Po kolei podchodzimy, kupujemy, wracamy, siadamy, słuchamy kolejnych opraw. I teraz jest bardzo ważna sprawa. Są tutaj ci chłopacy z Legii? Ted Was. Słuchajcie, za chwilę kibice Legii Warszawa po dwóch stronach będą zbierali datki na wynajem tej sali i na nagłośnienie koncertu. My musimy za to zapłacić. Niech każdy rzuci po złotówce, nie trzeba więcej rzucać. Myślę, że kto może, oczywiście ten więcej. Wtedy podziękujemy jeszcze specjalnie naszemu wykładowcy i Tadkowi, który będzie śpiewał. Mamy pewne zobowiązania. Tradycją tej pielgrzymki jest to, że wszyscy razem się na to składamy po prostu. Co z tych pieniążków zostanie, przeznaczymy.